Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem takim dodatkowym. Wracamy właśnie z Grecji, jesteśmy już w Polsce, prawie 2 miesiące nieobecności w kraju. Tak, Janio też potwierdza, że tak, nie było nas długo. Także my sobie spokojnie jedziemy autem. No, ostatni odcinek, jeżeli nas śledzicie, był poświęcony naprawie auta.
Mojej wizycie samotnej w Atenach i zwiedzaniu statku i wytracaniu czasu, bo jak wiecie, tam naprawiliśmy szybę po włamaniu.
Kolejne odcinki z Grecji będą już za 3 dni, będzie następny odcinek. Natomiast ten jest taki dodatkowy, ponieważ jesteśmy na świeżo, jeśli chodzi o powrót z Grecji do Polski, o sytuację na granicach. Bardzo byśmy chcieli się z Wami tym podzielić, troszeczkę uspokoić, ponieważ jest dobrze. Zaraz dowiecie się szczegółów.
Konkretne granice, jak to wyglądało jadąc z Grecji do Polski. Każda poszczególna granica jak wyglądała.
A kolejny odcinek z Grecji już będzie, jak powiedziałam, za 3 dni, także cierpliwości. Na ten odcinek już dzisiaj Was zapraszamy. A teraz omówimy poszczególne granice. Zobaczycie, jak wyglądała sytuacja i jak wyglądał nasz taki ogólny przejazd przez
Poszczególne granice.
drogę z Grecji do Polski. Zapraszamy. Słucham. Tak, Janio potwierdza, że właśnie zobaczycie te granice. Zbliżamy się do granicy grecko-bułgarskiej. Od 3 km mamy taki korek z tirami. No my na szczęście mamy pas wolny, więc jedziemy swobodnie. Tym panom współczuję, może i paniom, bo to już teraz panie też często na tirach jeżdżą. Minęliśmy punkt poboru opłat jeszcze, 2 euro musieliśmy zapłacić. No weszliśmy na autostradę z 5 km wcześniej, no ale trudno. Jedziemy, zaraz będziemy mieli granicę i damy znać, jak to tam było.
Nasza słynna granica, na której <laughs> też żeśmy testy, o tam staliśmy, robiliśmy testy.
Tak.
A teraz zobaczymy, no powinno być gładko.
Właśnie minęliśmy granicę grecko-bułgarską. Pierwszy raz byliśmy tak mocniej sprawdzani.
Tak.
Wszystko zajęło nam łącznie pół godziny ze staniem w kolejce. Okienka granicy greckiej były w zasadzie obok tych z granicą bułgarską, także to był jeden szlaban. Na greckiej poszło migiem, natomiast na bułgarskiej pan bardzo wnikliwie sprawdzał dokumenty, bardzo wnikliwie oglądał dzieci, znaczy wnikliwie, dokładnie sprawdzał, który to który z synów.
Mhm. Tak, i zaglądał, wchodził do przyczepy, sprawdzał łazienkę, sprawdzał wszystko w środku, czy nikogo tam nie ma. Także kontrola bardzo wnikliwa. Teraz przejeżdżałem przez jakiś punkt dezynfekcji.
I to w zasadzie, jak jechaliśmy w tamtą stronę, było bardziej restrykcyjnie pod kątem samego COVID-u, natomiast teraz temat COVID-u absolutnie go nie ma.
Nie, nie ma.
I nie musieliśmy mieć żadnych dodatkowych dokumentów. Mówiłeś, że tranzyt, czy nie było znaczenia?
Pytał się, czy jedziemy do domu, tak? Powiedziałem, że do domu i tyle.
Tak, no i coś tutaj jest mocno zakotłowane za tą granicą. Tak to tiry stały w kolejkach, a nagle tutaj tyle tirów. Ale mamy bus plus car.
Oni chyba winiety kupują, wiesz?
Pas. Okej, a my mamy.
My mamy winietę elektroniczną, przez internet kupioną. Tak, chyba kupowali winietę, no.
Okej, to my mamy.
Ale kocioł tutaj ogólnie masakra.
Po półtora miesiąca ponad wyjechaliśmy z Grecji. Już trochę nam się tęskni za domkiem. Jedziemy dalej. Dojeżdżamy do granicy bułgarsko-rumuńskiej. Tutaj, jak widzicie, znów kolejka tirów. Widzimy, że jest to 5,5 kilometrowy korek dla nich. No, my mamy tutaj swobodny pas, także jedziemy, ale jest 36 stopni, także ja im mega współczuję. W takim upale, gdzie odczucie jest na pewno dużo wyższe, stać. Masakra. No zobaczymy, jak będzie wyglądała u nas sytuacja. Tutaj jeszcze jest płatny most. No zobaczymy, ile nam się zejdzie na tej granicy. Zaraz damy znać. Przejechaliśmy właśnie przez granicę. Akcja bardzo szybka, nie było przynajmniej żadnych aut.
Tak.
Pan kontrolował dokumenty mniej wnikliwie niż wcześniej, jak wjeżdżaliśmy do Bułgarii. Pan również chciał wejść do przyczepy. Tak, i wszedł.
I wszedł.
<laughs>
<laughs> Wszedł, zobaczył, że jest bałagan, się śmiał, że to dzieci zrobiły.
Bałagan wynika oczywiście z tego, że tam wszystko się na tych wertepach
Bo Straszne wyrepy mieliśmy i ta przyczepa po prostu tańczyła i wiadomo, jak to jest, tam wszystko się popowracało.
A talerze nie potłuczone?
Nie, talerze nie potłuczone.
<laughs> Nie tym razem, bo to też już się zdarzało. Także przyjechaliśmy, współczujemy panom, paniom w tirach, bo masakra, upał jest mega.
36 stopni.
Od razu było też obok okienko do zapłaty za most, 6 euro. Także wjeżdżamy już na drogę, zaraz będziemy mieli malowniczą drogę obok Dunaju, będziemy przejeżdżać. No i rumuńskimi drogami jednopasmowymi, szerokimi, ale będziemy powoli się telepać. Mamy jeszcze do naszego upatrzonego kempingu jakieś 370 km. Ponad 5 godzin nam pokazuje samej jazdy, no i jeszcze by się przydało co najmniej dwa postoje. I co, no mamy nadzieję, że droga minie nam spokojnie. Jak coś się będzie działo, damy znać. Dojeżdżamy do granicy rumuńsko-węgierskiej. <laughs> Tak, już tutaj za nami trochę tirów, ale dosłownie jest ich kilkanaście, także to nie jest jakaś taka kolejka straszna, więc tutaj całkiem nieźle.
Tak.
Wydaje nam się, że powinno pójść w miarę szybko. No, do samochodów jest jedno okienko otwarte, przynajmniej też jest autek tych kilka, także zaraz damy znać, jak poszło, powinno być w miarę sprawnie, ale zobaczymy, no nigdy nic nie wiadomo na tych granicach. Przejechaliśmy właśnie przez granicę rumuńsko-węgierską. Myśleliśmy, że będzie taka szybka akcja, ponieważ no, przed nami było dosłownie kilka samochodów, ale 25 minut jakby wszystko łącznie nam zajęło. Pierwsza granica, w której poza wejściem do środka przyczepy panowie dodatkowo chcieli zobaczyć bakistę oraz nawet bagażnik dachowy i bagażnik samochodu.
I jeszcze bagażnik samochodu. Także przeczepali nas równo, a pan celnik po przyczepie chodził. Nie to, że tylko zajrzał, tylko poszedł w stronę łóżka, poszedł do łazienki, wszedł do łazienki, także ogólnie się tam kręcił i patrzył też z zewnątrz, czy nie ma żadnych schowków. Jakby były jakieś schowki, to też przypuszczam, by tam zajrzał, także nie wiem, czego oni tam szukają, ale...
Ale wjeżdżamy w zasadzie do strefy Schengen, więc jakby z jednej strony logiczne, że że to sprawdzenie jest dużo bardziej takie dokładne, ale jak wyjeżdżaliśmy, to ta granica była taka bardzo szybka. W zasadzie w tamtą stronę jak jechaliśmy, to nikt nie wszedł do przyczepy nigdzie, a już teraz trzecia granica i trzecie wejście do przyczepy.
Tak, natomiast właśnie na każdej granicy wchodzą do przyczepy, słuchajcie, to jest śmieszne ogólnie, bo w tamtą stronę nikt tam nie wchodził.
No. Tak, czyli można wywozić z Schengen, wwozić nie można.
Ale też ciekawe, że nikt totalnie nie skupił się na kwestii COVID-u, nikt nie pytał w ogóle o jakieś testy, czy tranzyt, czy nie tranzyt, bo ogólnie na Węgrzech obowiązuje teraz tylko zasada, że można jechać tranzytem wyznaczonymi trasami, bez zatrzymywania jedynie na tankowanie i na wyznaczonych parkingach.
To tutaj totalnie nikt na to nie pytał i jakby ten temat w ogóle nie istniał, także też trochę dziwnie, tak.
Także jak widzicie tutaj no, zasady co granica trochę inne. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja na granicach już wewnętrznie w strefie Schengen. My winietę kupiliśmy wczoraj wieczorem.
Wczoraj wieczór, nie, dzisiaj rano kupowałem na dzisiejszy dzień. Tylko na samochód się kupuje winietę na Węgrzech i kosztuje go bodajże chyba coś koło 65 zł w przeliczeniu.
Na Słowację zrezygnowaliśmy dzisiaj z winiety, nie kupujemy jej w ogóle, ponieważ tam dużo jest dróg w budowie i tak trzeba jechać objazdami.
A i tak trzeba kupić na samochód i na przyczepę, jeżeli przekraczacie 3,5 tony. Także to się trochę nie kalkuluje, bo tam bardzo krótko się jedzie.
Tak, także będziemy próbować drogami takimi bardziej lokalnymi. Pewnie będzie dużo remontów. Zobaczymy, jak to nam minie. No, zyskaliśmy właśnie godzinę, ponieważ przejeżdżając przez granicę rumuńsko-węgierską wracamy do czasu polskiego, także jesteśmy w normie.
Tak. <laughs>
Także, ale dzieciom się w zasadzie czas nie przestawił. Jak wstawali w Polsce, to godziny tam trzeba było trochę przesuwać. Chodzili spać o 23 według czasu greckiego, czyli jakby w Polsce 22. Wszystko w normie.
Wszystko w normie, tak.
Tak. No, jedziemy, damy znać, jakby coś się działo. Słuchajcie, przespaliśmy przejście graniczne. W sensie, no bo było tak dosłownie przy takiej rzeczce. Przyzwyczajeni już do tego, że na przejściach granicznych były bramki i cała ta otoczka. No to umknęło. Także tutaj w zasadzie można się swobodnie poruszać między tą częścią Węgier i Słowacji. Zbliżamy się do granicy słowacko-polskiej. Nareszcie ją mamy.
200 metrów. Zobaczymy, czy będą jakieś kontrole.
Tutaj mamy zwężenie. Rzeczpospolita Polska i uwaga, uwaga. Wjeżdżamy. I na razie nikt nic od nas nie chce. Tutaj jest Straż Graniczna, zobaczymy. Panowie stali, popatrzyli.
Żadnego gestu, nic. Znaczy, jedziemy dalej i jesteśmy w Polsce.
Zrobiliśmy od wyjazdu 7764 km. Ale jeszcze nie koniec, bo jeszcze musimy do Warszawy dojechać.
Tak, to jeszcze ciut. Duży ciut.
No dobra, słuchajcie, no to wynika z tego, że nie ma żadnej kontroli na granicy.
Odcinki z naszego powrotu, już takie według chronologii, przedstawimy Wam w swoim czasie po kolei, jak już my skończymy omawiać, opisywać Wam nasze zwiedzanie Grecji, naszą obecność na greckich kempingach. Także potem też będzie czas na powrót. Omówimy Wam wtedy również kempingi i miejsca noclegowe, gdzie mieliśmy okazję nocować i przebywać.
Na trasie.
Na trasie, tak. Jedno miejsce to taka wyjątkowa perełka, ale tak.
W Bułgarii.
W Bułgarii na dziko.
W Bułgarii na dziko, bardzo fajna miejscówka i chyba najlepsza z tych wszystkich, które...
Z miejscówek?
Nie, no może nie, ale...
Nie no, nie, nie. Przy morzu były fajne, tak.
Tak, ale taka, no ciekawa. Także teraz zapraszamy.
Taka perełka po trasie będzie. Jeśli wybieracie się do Grecji albo będziecie planować teraz powrót i byście mieli jakieś pytania dotyczące trasy, miejsc noclegowych, wiecie, że omijaliśmy Serbię, jechaliśmy przez Węgry, Rumunię, Bułgarię. Jeżeli byście potrzebowali jakichś namiarów, dajcie nam sygnał w komentarzach
Na każdy komentarz odpowiemy, oczywiście w miarę naszych możliwości. Postaramy się doradzić coś, gdzie nocować na przykład na trasie, jak ominąć bułgarskie góry, <laughs> które my się władowaliśmy jako błąd nowicjuszy już w drodze do Grecji, aż na powrocie sobie elegancko je ominęliśmy, bardzo fajną drogą.
w drodze do.
Tak żebyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach. No, postaramy się na wszystkie odpowiedzieć.
Zapraszamy.